Ledwo wyszła z urzędu i migiem ujawniła. Tak Marianna Schreiber będzie się nazywać po rozwodzie. Ledwo zakończyła się pierwsza rozprawa rozwodowa Marianny i Łukasza Schreiberów, a tu takie doniesienia. Celebrytka sama potwierdziła, co ma zamiar zrobić z nazwiskiem męża. Sprawa jest dla niej oczywista. Za nami pierwsza rozprawa rozwodowa Marianny i Łukasza Schreiberów. Małżeństwo po około dekadzie podjęło decyzję o rozwodzie, on o rozstaniu miał najpierw poinformować media, a jego żona o wszystkim dowiedziała się właśnie za sprawą dziennikarzy. Marianna Schreiber tak się będzie nazywać po rozwodzie. Wiadomo już, że para przywitała się w urzędzie i weszła w spokoju do sali, aby szybko zakończyć sprawę rozwodową. Tymczasem do mediów przedostały się informacje z pierwszej ręki w sprawie tego, co Marianna Schreiber planuje zrobić z nazwiskiem, które przyjęła od męża. Celebrytka nie ma wątpliwości, nazwisko po mężu zostaje. Marianna z domu Karabiowska będzie wciąż nazywać się Marianna Schreiber. Tak, oczywiście, że zostaję przy nim, tak samo jak moja córka. Spędziłam z tym nazwiskiem jedną trzecią swojego życia i nic się w tej sprawie nie zmieni, wyjawiła dla Plotka. Schreiber w tym samym wywiadzie dała do zrozumienia, że dla dobra córki nie zależy jej na długim ciąkaniu się po sądach. Dla dobra dziecka podjęłam decyzję, aby spróbować rozwieść się w taki sposób, w jaki próbujemy się teraz rozwieść. Pozostanie przy nazwisku jest tego częścią, wyjawiła wprost. Marianna Schreiber o relacjach z Łukaszem Schreiberem. Gwieździe na miejscu towarzyszyła mama. Schreiber podziękowała jej publicznie na Instagramie. Dziękuję ci, mamo, że zawsze przy mnie jesteś. Zawsze. Za to, że nigdy mnie nie oceniałaś, a wspierałaś. Pozwoliłaś mi być sobą, pisała Marianna Schreiber na swoim instagramowym profilu. Przypomnijmy, że był moment, w którym Marianna nie szczędziła gorzkich słów pod adresem męża na łamach kolorowej prasy. Potem jednak wszystko jakby ucichło. Marianna niedawno urządziła na Instagramie serię pytań i odpowiedzi, gdzie padło pytanie o Łukasza. Czy Łukasz, redaktor Schreiber, ma kontakt z córką? Odpowiedź Schreiber była pozytywna. Tak, ma. Cieszę się, że mamy dobre relacje. To dużo dla naszej Patty, wyznała z ulgą Marianna.